Witajcie na targach I W A w Norymberdze. Dzisiaj jesteśmy na stoisku Delta Optical. Prezentujemy dwie nowości w tym roku. Luneta Striker trzy i pół dwadzieścia jeden, obiektyw czterdzieści cztery z nową siatką T C P R jeden w miliradianach. Jest to bardzo precyzyjna siatka. Znaczniki są, e, rozdzielone co zero jeden M rad, więc bardzo precyzyjnie. Snaj-, siatka snajperska do strzelania daleko dystansowego. Luneta posiada odkryty górny bęben do łatwej korekcji balistycznej. Bęben wiatrowy jest zakryty. Z, z lewej strony wygodne pokrętło paralaksy od dziesięciu metrów do nieskończoności. Oczywiście siatka podświetlana, regulacja od jednego do dziesięciu. Luneta bardzo kompaktowa, lekka. Myślę, że znajdzie wielu, wielu odbiorców i użytkowników. Kolejną nowością, którą prezentujemy w tym roku, jest luneta od jednego do dziesięciu, obiektyw dwadzieścia osiem milimetrów. Luneta typowo taktyczna, odkryte bębny, blokowane, oczywiście. Siatka miliradianowa, jest to nowa siatka również zaprojektowana specjalnie do tej lunety. Nazywa się S D O C. Bardzo uniwersalna, można nią, u-, można ją używać do szybkiego strzelania, także do strzelania na dalsze dystanse, na tych większych powiększeniach, ponieważ posiada znaczniki balistyczne, można ją stosować także do oddawania tych dalszych strzałów. Co ważne, regulacja paralaksy od dziesięciu metrów do nieskończoności i oczywiście podświetlane zarówno kółko, które jest w siatce, okrąg, jak i środek siatki do precyzyjnego oddania strzału. Tutaj kolejnym udogodnieniem jest dźwignia zmiany powiększenia. Są dwa otwory, żeby w konfiguracji na broni dobrać najlepsze ustawienie dźwigni, najwygodniejsze. Świetna luneta na A R-y, do strzelania sportowego, militarnego. Polecamy.